Przed chwilą przepięknego TikToka obejrzałem sobie z reportażu telewizyjnego, gdzie przedstawili mobilną hamownię w Poznaniu, <laughs> w której pokazywali, jak mierzą prędkość nielegalnego motocykla. Wszystko fajnie, spoko, tylko że prędkość została zmierzona bez obciążenia na bieżni do hamowni. Brawo, brawo. Jak zwykle popis wiedzy, jak używać urządzeń. Oni nie potrafią prędkości poprawnie zmierzyć suszarką, a oni chcą mobilną hamownię obsługiwać. Ja nie wiem, to jest po prostu śmiechu warte, nie? I ludzie mnie tam jadą, że krytykuję właśnie takie rzeczy, że policja chce ukrócić te nielegalne motocykle, coś, coś tam, coś tam. Spoko, możecie krytykować, ale właśnie ja na przykład też krytykuję to, że szerzy się takie bezprawie, stawianie jakichś mandatów bezpodstawnych kompletnie. Jeżeli zmierzą mi na przykład, mój rower jest nielegalny na hamowni, która nie będzie miała homologacji, legalizacji, sorry. Ale kurwa, budżet został uzupełniony, widzę. Pięknie. Więc wiecie, chodzi mi po prostu o to, że oni wykorzystują to, że ludzie nie znają swoich praw, nie? Że wykorzystują to, że nie wiedzą, że oni takiego pomiaru nie mogą na przykład dokonać urządzeniem, które nie ma legalizacji. Ja nie mówię, że to akurat nie ma, ale załóżmy, że nie ma, tak? Albo tak jak Pecie opowiadał, że strażnik miejski coś tam mu na rowerze próbował przełączać, klikać jakieś guziki, nie? No nie, no nie robi się po prostu takich rzeczy, nie mogą robić takich rzeczy, tak? O to mi chodzi. Że jak chcecie to robić, to róbcie poprawnie. Od nas się wymaga przestrzegania prawa, a oni sami tego nie robią, nie? Tylko i wyłącznie o to mi chodzi. Niech sobie mierzą, niech sobie sprawdzają, niech sobie konfiskują cokolwiek, ale róbcie to zgodnie z przepisami. I tyle.